Poszłam do łazienki, weszłam do wanny, puściłam wodę w plecach. Myślałam, że choć trochę pomoże. Puściłam letnią wodę, skurcze były bardzo mocne, parłam dwa razy mocno i on wyszedł. Wyszłam z wanny, miałam w łazience czarny worek na śmieci, położyłam worek w wannie, wsunęłam do niego małego.
Jak wyglądała pani pierwsza rozmowa z córką po tym, jak została aresztowana?
Ja nie umiałam z nią rozmawiać. Ja nie wiedziałam, co mam zrobić. To jest tak, że tak jak panu powiedziałam, głowa mówi daj sobie spokój, ale ja zwyczajnie jak ją zobaczyłam, ja podeszłam, ja ją przytuliłam. Pytałam się, czy mogę podejść. Teraz miałabym ją tak odstawić, od, od, po prostu nie potrafię. Nie potrafię.
Czy ona mówiła kiedykolwiek pani o tym, że jest w ciąży?
Nie, nie. Gdyby mi tylko jakaś myśl zaświtała w głowie, że coś jest nie tak, że może być ciąża, ja bym się mojemu dziecku przyglądała.
Aleksandra J. zabiła czworo swoich dzieci. Wszystko wydarzyło się w tym domu. Kobieta rodziła w wannie. Tuż po porodzie ciała wrzucała do foliowej torby, zawiązywała i ukrywała w starym piecu. Po wszystkim kładła się spać obok swojego pierworodnego syna. Niespełna rok po zatrzymaniu Aleksandry o rodzinnym dramacie i relacjach z córką zdecydowała nam się opowiedzieć jej matka.
Wiem, że musi pociąć karę i ja to rozumiem. Ja to rozumiem, bo jednak zrobiła naprawdę źle. Nie umie z tym żyć, bo dotarło to do niej. Chyba teraz dopiero dotarło. Ma pomoc psychologa, śnią jej się te dzieciątka. Yy, słyszy ciągle płacz. To jest... To nie to dopiero teraz dociera. Teraz dopiero dociera, co się wydarzyło. Teraz.
Aleksandra J. w swoich zeznaniach szczegółowo opisała zabójstwo czwórki swoich dzieci. W toku śledztwa łatwiej było jej napisać niż powiedzieć, kiedy mogły przyjść na świat. Najbardziej w pamięci zapadło jej pierwsze morderstwo. Dziecko, prawdopodobnie żywego chłopczyka, inaczej niż pozostałą trójkę, zakopała pod drzewem.
Nie pamiętam, czy się ruszał, czy oddychał, pamiętam tylko, że złapał mnie za palec, za mój prawy wskazujący. Pamiętam jeszcze, <clears throat> że jak tak bardzo go przepraszałam, mówiłam do niego, płakałam bardzo, związałam worek. W ten sam dzień poczekałam, aż się ściemni. Poszłam pod jabłoń, bo ja lubię jabłka i chciałam, żeby mi przypominały o nim, tym małym.
Żadnej z tych ciąż nie planowałam, żeby w jakikolwiek je zakończyć w inny sposób. Nie chciałam, żeby to tak się zakończyło. Nigdy nie chciałam ich skrzywdzić, tak? A to, co się wydarzyło, to...
Aleksandra J. usłyszała cztery zarzuty zabójstwa, ale zdaniem prokuratury działała pod presją swojego partnera Dawida W.
Dawid o wszystkim wiedział, tak? O każdej z, każdej z tych czterech ciąż wiedział. Na początku tak, chroniłam go, tak broniłam Dawida.
Dawid pani coś mówił po urodzeniu pierwszego, pierwszego syna na temat kolejnych ciąż?
Tak. Tak, że jeśli pojawi się następne dziecko, zabierze mi Daniela, a z każdym następnym mam iść w cholerę.
Po badaniach D N A okazało się, że Dawid W. był biologicznym ojcem wszystkich zamordowanych noworodków. Choć twierdzi, że o niczym nie wiedział, to według zeznań Aleksandry przy co najmniej dwóch porodach był w domu lub w jego pobliżu.
On był na polu wtedy, mój konkubent Dawid. On przyszedł na chwilę do domu. Ja weszłam do domu, zaczęłam chodzić, bo tak bolało. On na chwilę przyszedł, prosiłam, żeby mi pomógł, bo tak bardzo boli, że źle się czuję. On popatrzył na mnie, powiedział, że ma ważniejsze sprawy i wyszedł. Ja wtedy, jak powiedziałam Dawidowi, że mnie bardzo boli, to nie powiedziałam mu, że rodzę. Nie wiem, czy się domyślił, że ja rodzę.
Czasu się nie cofnie, proszę wierzyć. Ja bym oddała wszystko, ale teraz z tym krzyżem po prostu muszę żyć. Jeśli ktoś myśli, że jestem głupia, że stoję za nią, będę stała, bo to moje dziecko.